Właśnie byłem testować adaptery podwyższające tylne zawieszenie w moim Scramblerze. Zamontowałem to dla próby, żeby sprawdzić, jaki nowy amortyzator kupić. Natomiast przejechałem już trochę kilometrów, adaptery wydają się być całkiem solidne. Kupiłem je za dziewiętnaście złotych na Allegro za komplet, więc w tym sezonie myślę, że jeszcze na nich pojeździ, pojeżdżę. W tym momencie zwiększają one prześwit o trzy centymetry. Jest jeszcze druga dziura, która podniosłaby pięć centymetrów, także całkiem fajne rozwiązanie, żeby sobie potestować. Charakterystyka zawieszenia, charakterystyka amortyzatorów oryginalnych jest całkiem fajna, więc w sumie bardzo fajne rozwiązanie. No jedyny minus, że, że mogą one nie być jakoś specjalnie trwałe, ale to okaże się z czasem, także możecie zaobserwować kanał, a na pewno prędzej czy później podzielę się z Wami informacją, jak na dłuższą metę sprawdzają się, sprawdzają się te adapterki.